Witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego stycznia. Zrobiłem taki krótki objazd po polach i dzisiaj z Wami chciałbym się po prostu podzielić tym, jak rzepaki wyglądają, bo mamy trzy odmiany zasiane. Chciałem Wam pokazać, jak na ten czas wyglądają, jakie porównanie jest między nimi. Więc zapraszam do krótkiej relacji z odmian rzepaku. Zaczynając krótko o rzepakach, mamy trzy odmiany rzepaku. Tutaj są cztery rośliny wyrwane i to jest odmiana Manhattan z Rapula. Tutaj dwie roślinki, które są, to jest rzepak z Dekalbu D K Excentric. I następne trzy rośliny, które tutaj są, jest to rzepak półkarłowy P X sto trzydzieści jeden z Pioniera. Każda roślina została wyjęta po prostu z ziemi, nie wykopana szpadlem, tylko wyciągnięta normalnie, więc wiadomo, że część korzeni e, może być gdzieniegdzie pourywana, czy to bocznych, czy to też po części z korzenia głównego palowego. I teraz chciałem Wam pokazać, e, jak wyglądają rzepaki. E, tutaj w naszym gospodarstwie terminy siewu były różne, jeśli chodzi o rzepaki. E, na końcu był siany akurat rzepak Manhattan. E, tutaj był rzepak środkowy, siany był, można powiedzieć, właśnie pomiędzy tymi dwoma odmianami. No i pierwsza odmiana po prostu była z odmiany Pioniera P X sto trzydzieści jeden, odmiana półkarłowa, ze względu na to, że jest to roślina o niskim pokroju i mniejszym rozwoju jesiennym pod kątem wzrostu. I teraz poczynając od zabiegów, zabiegi były różne, robione różne dawki, e, jeśli chodzi o regulację i tak dalej. Tutaj mamy rzepak Manhattan, który bardzo silnie reaguje na dawki, e, można powiedzieć, takie regulujące, czy to w postaci fungicydu, czy nawet samego regulatora wzrostu, więc w odmianie Manhattan trzeba po prostu uważać na to, jakie dawki się stosuje. E, może nie jakie dawki, bo może powiedzieć, że Toprex niby uniwersalny jest, a wiadomo, że każda roślina inaczej zareaguje po prostu pod kątem zastosowania tego fungicydu, no i w zależności w jakiej fazie. Tutaj rzepak Manhattan jest bardzo rozwinięty pod kątem pędów, można powiedzieć, które będą się kształtować w okresie wiosennym, jeśli chodzi o takie wydłużanie. Jest to taka mocna, zbita rozeta, gdzie po prostu tych rozgałęzień będzie mnóstwo. Tutaj rozgałęzienia już wychodzą tutaj z boku od, od korzenia i naprawdę mogą być pokaźne rośliny, jeśli chodzi O tą odmianę pod kątem właśnie ilości rozgałęzień. Korzenie, wiadomo, są różne. System orkowy siewu, więc tutaj wiadomo, nie ma co liczyć, że jakiś szał będzie pod kątem korzeni, jak w stosunku do strip-tillu, gdzie te korzenie jakoś mają większe pole do tego, żeby korzeń był wydłużony bardziej. I tu też rośliny pokaźne, mocno y, tych rozgałęzień po prostu tutaj y, będzie się tworzyć. Pokażę Wam też w przekroju rośliny za, za moment, y, jak y, skończę tą krótką prezentację. Tutaj rzepak y, Excentric. Mamy bardzo długie liście, gdzie z początku przez jakieś warunki posuszne i też doglebowe zastosowanie herbicydu ten rzepak był przyhamowany. No ale że mieliśmy też ciepłą jesień pod kątem września i tak dalej. Gdzieś ten rzepak po prostu pod kątem swojej wybujałości mocno uciekł z tymi liściami. Można powiedzieć, że aż za mocno. I wtedy mogłoby to iść bardziej w system korzeniowy. No nie narzekam na to, że jest coś po prostu może nie tak. Jak będzie woda, to i wszystko jakoś urośnie. No i rzepak, który też tworzy po prostu te zawiązki, tutaj to wszystko, te, te pędy, które y, będą na wiosnę później się y, wydłużać, więc myślę, że też powinno być ok. No i rzepak półkarłowy P X sto trzydzieści jeden, e, gdzie ma skrócony pęd i można powiedzieć, że na tym etapie on troszkę inaczej e, rośnie. Tutaj jest to wszystko tak zwarte blisko siebie. Ciężko pokazać tutaj aparatem. I on tak może tutaj z boku od korzenia nie tworzy aż tyle wszystkiego rozgałęzień. Najbardziej to właśnie rzepak Manhattan, który jest tam obok, to ma dość dużo tego. Może, może po części jest to też efekt e, regulacji. No korzenie też rozwinięte, wiadomo, że zróżnicowane będą i, i w ogóle, ale e, zobaczymy, jak każda z tych odmian się wyróżni pod kątem plonowania i wzrostu i w ogóle. No i przejdę do tego, aby rośliny przekroić i Wam pokazać, jak to wygląda w przekroju. Już mam rośliny przekrojone, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda w przekroju. I teraz tak jak tutaj miałem, jest odmiana Manhattan i rzuca się na pierwszy rzut oka taka pustka, nie, niepożądana, więc trzeba będzie ostro jechać tutaj na tą odmianę e, borem, ale co widać, że jest też bardzo dużo takich przekroju. E, jak się przyjrzymy, to takie wszystkie rozgałęzienia widać, powiedzmy, i jest tego, tego mnóstwo.
Przejdę do odmiany Excentric. Tutaj pustki akurat e, nie ma. Stożek wzrostu, mimo że liście są potężne, jak zobaczycie, to jest po prostu konkretna e, długość, ale nie, tej pustki nie ma, a stożek wzrostu też jest, można powiedzieć, optymalny, niewydłużony, więc jest ok pod kątem nawet przezimowania, gdyby jakieś mrozy były, to nie powinno być aż tak źle. No i tutaj też widzimy te, ten plon się tworzy, czy tutaj to też widać. No i odmiana yy, P X sto trzydzieści jeden też ok, pustki nie ma. Stożek wzrostu, można powiedzieć, jest dwucentymetrowy tak około yy, w porównaniu tutaj do tej odmiany, więc tutaj troszkę to poszło inaczej do góry, ale też tragedii nie ma, no. Yy, pogoda jest jakaś mało wiele sprzyjająca. No i te też widać, że te rozgałęzienia przyszłe gdzieś tu będą się tworzyć pewnie inaczej niż w stosunku do odmian normalnych, a to jest odmiana akurat półkarłowa, czyli o skróconym pędzie, więc sam jestem ciekawy, pierwszy raz mamy posianą, jak ona e, wyjdzie na tle po prostu tych pozostałych odmian, co tutaj widzicie. A tutaj właśnie trzeba będzie dość konkretnie jechać na rzepak. No i tu też stożek wzrostu około centymetra, więc tutaj akurat źle nie ma, ale duża liczba rozgałęzień będzie i tutaj nawet z boku się tworzy wszystko, więc tutaj dużo będzie rozgałęzień. Tutaj znów trzeba będzie też przyhamować pewnie regulatorem tą odmianę, żeby wytworzyła więcej tych rozgałęzień bocznych, które będą tworzyć przyszły plon. A tutaj nie wiem, jak ta roślina e, półkarłowa będzie się rozwijać. Rzepak półkarłowy powinien tworzyć takie te rozgałęzienia boczne inaczej, e, ale no nie wiem, ciężko powiedzieć. No rozwój może, może ten powolny, wiosenny, to też spowoduje to, że te e, rozgałęzienia będą się jakoś same tworzyć, może ich więcej będzie przez ten wolniejszy rozwój, zobaczymy. Tak to wygląda na tą chwilę. E, rzepaki można powiedzieć, że są e, no mało wiele w dobrej kondycji, nie mogę narzekać, ale na pewno trzeba będzie mocno monitorować e, pod kątem e, suchej zgnilizny, czyli pierwszy zabieg fungicydowo-regulacyjny, e, no i przede wszystkim nawożenie azotem, żeby podać w odpowiednim czasie. Nawożenie azotem, które na pewno przyspieszy rozwój tych pędów bocznych, no i budowanie tego plonu jak najszybciej, żeby rzepak po prostu niepotrzebnie nie głodował, no bo tutaj chodzi, żeby zasilić te rośliny, żeby one wykorzystały w pełni swój potencjał. To na tyle w tym materiale, jeśli chodzi o rzepak. Czas pokaże, co przyniosą kolejne tygodnie pod kątem wegetacji, temperatur i tak dalej, pod kątem ogólnikowym, jeśli chodzi o pogodę.
Dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, postaram się odpowiedzieć. I zachęcam do oglądania kolejnych filmów, które pewnie się co jakiś czas będą ukazywać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!